Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj ostatni dzień Farmconu, taki można powiedzieć podsumowujący dzisiejszy odcinek. Postaram się zrobić nieco krótszy niż w poprzednie 2 dni. No i tak, dzisiaj będzie na pewno prezentacja nowych upraw, będzie prezentacja również tego, co zostało zmienione w dźwiękach i można powiedzieć, że będzie też właśnie prezentacja jakichś tam budowania właśnie różnych obiektów, w sensie nowości, które właśnie są w tym trybie budowania wprowadzane i tak dalej, i tak dalej. Nie przedłużając, jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No i co, zapraszam do oglądania. Ogólnie to widzowie tak, po pierwsze tutaj można powiedzieć, że bardzo zmienił się interfejs, jeżeli chodzi o tryb budowania tutaj obiektów. Zobaczcie, jeżeli chcemy wybudować tutaj obiekty, nie mamy już tutaj tego razem w sklepie. Wyglądu sklepu jeszcze nie mamy ogólnie tutaj, przynajmniej teraz zaprezentowanego, ale tutaj macie wygląd właśnie tego całego budowania. Tutaj mamy właśnie kształtowanie terenu, tutaj mamy dekoracje, czyli te płoty i tak dalej. Tutaj mamy zwierzęta, mamy produkcję i budynki. Mamy płoty, lampy, właśnie oświetlenia, coś czego nie było w poprzednim farmingu i właśnie inne rzeczy. I chciałbym Wam pokazać, że naprawdę to będzie już bardzo fajnie rozbudowane, ponieważ będziemy mogli, pamiętacie, w poprzednich farmingach te płoty jak stawialiśmy, stawialiśmy je tylko tak kwadratowo, można było je stawiać i to było bez sensu. A teraz możemy to robić w różnych płaszczyznach i te płaszczyzny zostały tutaj rozszerzone i jak możecie zauważyć, w większości no jest dużo więcej płaszczyzn położenia właśnie takich płotów niż było to w poprzednim FS-ie. No i tak samo zobaczcie, mamy tutaj z silosami tutaj na kiszonkę, czy również normalnymi silosami. Podoba mi się też, fajna jest taka rzecz, że po prostu te silosy są w końcu licencjonowane. Mamy silosy Unii, mamy właśnie tej nowej marki Hormann. Nie mamy tego takich no-name'owych silosów, czy też rzeczy, które były w poprzednim FS-ie. Ten tryb budowania jest naprawdę fajnie został, jak możecie zauważyć, rozbudowany. Ale nie oszukujmy się, Gianci naprawdę no, dużo praktycznie opierają się na samych modyfikacjach. Nie wiem czemu, ale tak się bardzo zachwycam tymi płotami, dlatego że po prostu one są teraz jakby w dużo większej jakby płaszczyznach można je układać i to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko rzecz. Tutaj tak pokrótce możecie po prostu sobie zauważyć, jak to tutaj wygląda. Też jak rozciągamy ten płot, no to po prostu od razu nam idzie cena razem właśnie za całe wybudowanie czegoś tam, czy czegoś tam płotu i tak dalej. O, i tutaj mamy na przykład tak samo właśnie kształtowanie terenu. Tutaj są opcje tego kształtowania terenu i tego jest dużo więcej. I właśnie Mamy też tutaj różne opcje, jak mamy to robić. I naprawdę, no powiem szczerze, no tutaj Giantsi się raczej, jeżeli o to chodzi, postarali. Tutaj mamy nawet trawę, możemy sobie posiać i mamy rodzaje właśnie tej trawy, mamy rodzaje jakichś tam krzaków, mamy rodzaje drzewek. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. No i możemy sobie te drzewa stawiać, to już wiadomo, to już było poprzednio, to już było w poprzednich farmingach, ale jest tutaj tego dużo więcej. No naprawdę jest tego sporo. Zobaczymy też, jak będzie to praktycznie już w grze, to już sobie zobaczymy. Jestem naprawdę, naprawdę, no myślę, że zadowolony z tego, że tych opcji będzie tutaj w miarę dużo. Tutaj mamy to różne kształtowanie terenu i mamy tutaj wypukłość góra-dół, mamy lewo-prawo z takim płaskim, mamy tutaj takie jakby zwężenie i mamy tutaj właśnie jeszcze takie bardziej, jakby to powiedzieć, do góry. No i tutaj, widzowie, mamy pokazane właśnie parę tych nowych upraw, które są właśnie do farminga wprowadzone. Powiem tak, tutaj na pewno mamy też powiedziane trochę na temat winogron. Naprawdę powiem szczerze, że jestem ciekawy, czy będzie to sadownictwo tutaj w farmingu tak fajnie zrobione, jak było zrobione to w Pure Farmingu, bo w Pure Farmingu pamiętam, że to sadownictwo było naprawdę rozbudowane. Mieliśmy tam różne maszyny, które właśnie używaliśmy do sadownictwa, jakieś tam opryskiwacze czy rozpryskiwacze, jakieś różne maszyny. Naprawdę zobaczymy, czy to będzie porównywalny poziom do Pure Farminga. Tutaj właśnie mamy zaprezentowane parę jakichś tam ujęć z samej gry, gdzie tutaj musimy pracować przy tym, musimy to i odchwaszczać, i tutaj no, pielęgnować to po prostu tak jak należy. Przygotujcie się, że naprawdę, naprawdę będzie bardzo dużo eksperymentów z Farminga 22 praktycznie. No i tutaj mamy właśnie zaprezentowane tutaj pielęgnację tych wszystkich roślin w sadzie, jak tutaj wygląda. No i tutaj mamy właśnie te winogrona. Oczywiście możemy to przerabiać na sok. Fajnie by było na pewno, jakby jakieś modyfikacje doszły do tego, na pewno dojdą, że będzie można to przerabiać na jakieś napoje alkoholowe, procentowe, jakieś wino czy coś, bo w normalnej grze raczej tego po prostu nie będzie, bo wiadomo, PEGI 3 i te sprawy, więc tego raczej nie wprowadzą. Ale myślę, że moderzy zrobią swoje. Tutaj mamy jeszcze tutaj o tych właśnie winoroślach. Zobaczymy też właśnie, jak to się będzie przy tym pracowało. Fajna, fajna naprawdę sprawa. Myślę, że po prostu, no myślę, że tutaj raczej Giants się postarali. Zobaczmy jeszcze tutaj. Aj, szkoda. Widzicie? Powiem wam tak, tutaj te winogrona, które sobie tutaj lecą, one są taką jakby trochę lekką teksturą. I to jest tylko takie tak trochę boli, bo jeżeli dają już wszędzie tą paralaksę, to powinni ją dawać wcześniej, wszędzie, ale No to jakby już nie mi oceniać. Pamiętacie właśnie film, który nagrałem dla Was praktycznie chyba rok temu, w tamte wakacje, o Giants Loopie, o nowym programie, który właśnie będzie dostępny ogólnie dla graczy farminga, dla moderów tym bardziej. Nagrałem taki film, gdzie przeanalizowałem cały tam jakiś wywiad, gdzie w nowym farmingu właśnie będą nowy poziom ustawień dźwięku i w sumie to, co tam zostało powiedziane, jest powiedziane również tutaj. Tam o tym właśnie więcej w tamtym odcinku, więc odsyłam do opisu. I naprawdę tutaj będzie fajne to, że przy danych RPM-ach, czyli obrotach, będzie naprawdę, naprawdę ten dźwięk silnika taki, jak powinien być. Mamy tutaj mega sporo opcji, które będziemy mogli, jak możecie zauważyć, wykorzystać do zrobienia danego dźwięku maszyny. Myślę, że poprawi to na pewno również jakość dźwięku w modyfikacjach. Będzie to naprawdę moim zdaniem bardzo fajna sprawa. No i tutaj mamy jeszcze pewnie jakieś próbki dźwięku zaprezentowane przez Giantsów.
How the vehicles
Tutaj jeszcze, jak możecie widzowie zauważyć, mamy zaprezentowaną taką jedną fajną rzecz. Jak wygląda tutaj zmiana biegów w ciągniku, w kabinie. Tutaj mamy w ogóle, powiem Wam tak, co do kabiny wewnętrznej, to nic się nie zmieniło względem farminga właśnie. Nic się nie zmieniło właśnie względem farminga 19. Tutaj ta kabina w sumie wygląda tak samo. Co ciekawe, zobaczcie tutaj na górze, nie, wy tego nie widzicie. Teraz to widzicie. Zobaczcie tutaj na górę. Tutaj na górę Farming Simulator 22 Development Version, czyli to jakaś wersja development, deweloperska pewnie jakaś tam wersja, wiadomo, o co chodzi. I tutaj zobaczcie, jak... A, czyli okej, czyli dalej tego nie zmienili, bo ogólnie miałem nadzieję, że jak pada deszcz, to ten deszcz będzie jakoś realistyczniej nam opadał. No ale tutaj zobaczcie, jak wygląda zmiana biegów. Tutaj mamy piąty bieg, szósty bieg i tutaj redukcja, trójka. Naprawdę wygląda to zacnie. W ogóle widzowie, to jest takie moje małe odczucie, ale twierdzę, że na mody do Farminga 22 będziemy, ja mówię oczywiście o takich modach od naszych moderów, którzy robią oczywiście modyfikacje, przez to, że tyle teraz będzie opcji w ogóle w Farmingu 22 i ten nowy program Giants Loop, który będzie służył do tego dźwięku i tak dalej. I tutaj o tych różnych opcjach naprawdę moderzy będą mieli utrudnione zadanie. I też wiecie, już problem było przekonwertować mod z 17 do 19, a co dopiero będzie teraz z 19 do 22, więc na pewno moderzy będą mieli dużo trudniejsze zadanie do wykonania i na pewno będzie też dużo trudniej zrobić jakąkolwiek modyfikację, bo już coś tam słyszałem, że oczywiście nie jest to moje zdanie, tylko słyszałem, że już coś tam będą jakieś tam, mogą być problemy w nowym farmingu z jakimiś tam kodami źródłowymi danego tam modu z 19 do 22. Być może będzie z tym problem, więc dlatego po prostu no myślę, że moderzy będą mieli dużo, dużo trudniejsze zadanie do wykonania. A więc widzowie, podsumowując cały FarmCon, ogólnie tak, przez pierwsze 2 dni, czyli oczywiście w środę i w czwartek dowiedzieliśmy się najwięcej. Dzisiaj to było tak trochę mało tych informacji, takich konkretniejszych. Takich najbardziej konkretnych dowiedzieliśmy się właśnie w środę i w czwartek. Ogólnie tak, podsumowując cały FarmCon, tak jak już powiedziałem, najbardziej takim plusem moim zdaniem, bo dowiedzieliśmy się bardzo dużo, będzie właśnie interfejs i rozbudowane te właśnie te łańcuchy produkcyjne, z których naprawdę sporo eksperymentów na moim kanale pewnie będzie, bo to jest ciekawe, czy te łańcuchy produkcyjne rzeczywiście będą w jakimś tam stopniu opłacalne, jeżeli chodzi o to, czy bardziej się opłaca sprzedać po prostu bezpośrednio do młyna całą tą mąkę i tyle, czy może po prostu przerobić na mąkę i tą mąkę sprzedać do piekarni, czy może jednak ten chleb i ten chleb jeszcze gdzieś tam sprzedać i rozwieźć, czy i tak dalej. To będzie na pewno bardzo, ale to bardzo ciekawe. Kolejną moim zdaniem ciekawą rzeczą są te właśnie nowe wszystkie uprawy, powrót tych szklarni, bo przecież te szklarnie powracają. Jestem ciekawy też, czy powrócą turbiny wiatrowe. Nigdzie tego nie słyszałem. Jeżeli ktoś z Was, widzowie, wie, czy to wróci, czy nie, no to piszcie w komentarzu. Od tego są komentarze, żeby ewentualnie coś tam poprawiać i tak dalej. No i co? Moim zdaniem też na pewno na plus będzie ta rozbudowa właśnie stawiania tych obiektów, tych płotów, bo naprawdę dzięki temu zwiększy się jakby pole manewru do właśnie stawiania tych płotów, bo w poprzednich farmingach wiemy, jak to było, było to bardziej tak kwadratowo, a tutaj mamy takie pole manewru do jakiejś tam większej rozbudowy. No i co? Kolejną rzeczą myślę tutaj o sezonach, co do sezonów. No, do sezonów ogólnie też były one prezentowane. No jest to po prostu praktycznie prawie to samo, co było w modyfikacji do Farminga 19. I powiem tyle, że jakoś te sezony dalej mnie jakoś za bardzo nie przekonują. Będę się starał na nich grać, ale myślę, że i tak mnie nie przekonają. Na czym się ogólnie zawiodłem? Zawiodłem się na tym, że jednak tutaj graficznie i wiele rzeczy jest jeszcze po prostu z Farminga 19 i wiele rzeczy dupy tutaj nie urywa. I ogólnie na plus ogólnie jest ten Parallax Occlusion z plusów takich jeszcze większych, bo naprawdę widać, że to działa i nie mamy już tak, na przykład jak mamy ściernisko, to ściernisko nie jest dokładnie płaskie, tylko ono rzeczywiście ma tam jakiś właśnie jakieś tam górki.
Tylko zawiodłem się na tym, że nie pokazali nam w ogóle orki. Nie mieliśmy nigdzie pokazanej orki, a to byłoby moim zdaniem chyba najfajniejsze, jakby nam orkę pokazali. Więc co widzowie, ja myślę, że FarmCon udany, dużo, dużo ciekawych informacji, oczywiście informacje chyba cały czas na bieżąco, coś tam Giants będzie puszczał, więc wiadomo, u mnie na kanale te informacje będą. I co, dzięki, że byliście przez te 3 dni cały czas całego trwania FarmConu. Co, do następnego, do kolejnego odcinka, żegnam się z wami, mówił Nocur, cześć, na razie.